Zacznijmy od Konopskiego. Konopski, fatalny odbiór nowej serii Fryc, który ma jakąś brodę Amisza. Problemy polskiego YouTube'a. Ja, jak to problemy polskiego YouTube'a? Problemem polskiego YouTube'a wiecie co jest? Problemem polskiego YouTube'a jest to, że ja nie jestem w mainstreamie i mam mało wyświetleń. To jest problem polskiego YouTube'a. Mi się wydaje, że wszyscy się z tym zgodzimy, zgodzicie. Dlatego zostaw lajka i oglądaj cały film na Rumble. Zawsze tylko na Rumble oglądajcie wszystkie materiały. Mm. Zobaczymy, w czym problem. Nie sądzę, że był jakiś problem. No ale Konopski zawsze takie tytuły. Książulo brutalnie okradziony. No ale okradziony w sensie... <laughs> w sensie brutalnie okradziony. Co, co? Nie bardzo czaję tego, to pojęcie. Jak to brutalnie okradziony? Można kogoś niebrutalnie okraść? Tak, przepraszam bardzo, poproszę portfel. <laughs> Brutalnie okradziony. Okej, dobra, to nie ja tworzę te tytuły. Subtelnie okradziony może. Przepraszam. Ps, ps. Portfel. No tak, tak, tak. No, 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 no. I zawartość, tak. Pin do karty. No, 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 tak, tak, tak. No, no, tak, proszę, tak, tu, tu, tu. <laughs> Dziękuję uprzejmie. No. Brutalnie okradziony. Może mu logo zabrali sowy albo coś. Nie wiem, zobaczymy za moment, no.
Książulo wkurzył się na Julię Żugaj po tym, jak influencerka skopiowała jego miniaturkę, a ja prześledziłem, jak polscy youtuberzy...
O! <laughs> Jaki frajer!
Książulo wkurzył się na Julię Żugaj po tym, jak influencerka
O nie! Julia Żugaj wzięła podobną miniaturkę, zrobiła. O no! <laughs> Ej, ja tu jestem za Julką Żugaj, gościu, ja jestem Żugajka.
skopiowała jego miniaturkę, a ja
O nie, brutalnie okradziony. Do... Ej, dobra, faktycznie, nie, no to jest brutalnie okradziony. Masakra!
Ja prześledziłem, jak polscy youtuberzy z milionami subskrypcji inspirują
Gościu, chłopie. No, słuchaj, to jest niesamowite, jak, jak polscy Jupiterzy, polscy, polscy Jupiterzy inspirują się zagranicznym YouTube'em, na przykład mister Beastem. Wiecie, kiedyś nawet jakiś Polak inspirował się moimi miniaturkami, ale to wyglądało na tej zasadzie, że on bezczelnie wziął moją miniaturkę, troszkę poucinał tam, gdzie, gdzie porozciągał troszkę bardziej i tyle. Rozumiesz? Nie, nie na zasadzie, że moją mordę zamienił na swoją, tylko w ogóle bezczelnie wziął, tylko delikatnie rozciągnął, żeby nie było widać tam kilku moich rzeczy. <laughs> To było interesujące doświadczenie, tak tylko to nazwijmy. Mm.
się zagranicznym contentem. Znalazłem całego
No. O, patrz! Ostatni w boksie wygrywa. <laughs> Ej ty, może ja coś takiego powinienem zacząć robić, serio. Może ja tak powinienem z zagranicy wszystko rżnąć.
plagiatowego iceberga i naprawdę
Wow.
Wow. Niesamowite. Okej.
Zdziwicie się, na jakim absurdalnym poziomie youtuberzy od siebie kradną. Dodatkowo Friz wystartował z nową serią Mafii, która została zrównana z ziemią przez widzów i szeroko porównana do serii Sabotażysty Reziego. A na koniec Urząd Skarbowy mocno zainteresował się donatami polskich streamerów. Zaczniemy od update'u do akcji z października dwa tysiące osiemnastego roku, czyli sprzed ponad pięciu lat, kiedy to PewDiePie, kiedyś top jeden twórca na YouTubie, prowadził beef z indyjską wytwórnią muzyczną o miano najbardziej subskrybowanego kanału na całym YouTubie.
Świeżak? Nie. E, mister Beast przebił.
Przez chwilę
Właśnie, zasubskrybujcie mnie, to może my dogonimy.
był nawet na prowadzeniu, ale finalnie całą bitwę przegrał, a w pomoc była zaangażowana gigantyczna społeczność, czyli między innymi MrBeast, który wydał wtedy dziesiątki tysięcy dolarów na billboardy i masę innego typu reklam do zboostowania kanału PewDiePie'a i wygrania tej batalii. Cała akcja z subowaniem PewDiePie'a zakończyła się naprawdę mrocznie, po tym jak dołączył się do niej z Nowej Zelandii, który z przypiętą
Nie, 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 nie dołączył się. Dobra, weź, nie, nie gadaj głupot w tym momencie. On po prostu walnął tekstem subscribe to PewDiePie i poszedł, zrobił tam parę rzeczy niefajnych.
kamerką powiedział subscribe to PewDiePie w trakcie makabrycznego ataku w meczecie i wtedy sam Felix zaapelował w filmie o zakończenie tego wszystkiego.
No właśnie.
I think it's time to end the subscribe to PewDiePie movement or meme.
Teraz po kilkunastu latach okazuje się, że MrBeast zakończył ten beef i zrewanżował się za PewDiePie'a, wyprzedzając T-Series i stając się oficjalnie top jeden
No. mister Beast. Subscribers w milionach, dwa miliony więcej.
najbardziej subskrybowanym kanałem na świecie. Pochwalił się na Twitterze, że podczas jednego dnia przybyło mu ponad dwa miliony subskrypcji. Jestem ciekaw, za ile lat
Yo, ja w jeden dzień dwa miliony subów, gościu. Ja nie mogę stu tysięcy wbić od czterech, od pięciu lat. Ja.
kanały na YouTube zaczną przebijać barierę miliarda subskrypcji. Ja za to niedługo przebiję barierę dwóch milionów, więc subskrybuj kanał i bądź na czasie.
Jasny gwint, dwa miliony subskrypcji. Chłopie, z mojej perspektywy sto tysięcy to brzmi absurdalnie. A tu dwa miliony, z miliard, z trzysta milionów, Jezu.
Teraz pogadamy o Frizie, a k a. Mrożonie, bo jak pewnie słyszeliście, ostatnio Rezi wypuścił swoją serię Sabotażysty, która osiągnęła gigantyczny sukces, zgarnęła grube miliony
Sabotażysta? Tam ileś tam odcinków. Nie oglądałem tego.
wyświetleń i generalnie została ciepło przyjęta przez widzów.
Nie, jak coś można będzie obczaić, to jeśli macie ochotę.
Zrujnowała też trochę mój wizerunek, ale no to szczegół, dzięki Rezi. No i chwilę po zakończeniu Sabotażysty Friz zapowiedział Mafię, czyli koncepcyjnie bardzo podobny program. Mamy grupę influencerów, którzy wykonują zadania, wśród nich są ukryte osoby utrudniające grę, a zadaniem reszty grupy jest ustalenie,
Ale on przypadkiem już czy jakoś jakiś czas temu tego nie robił?
kto utrudnia im grę i wyrzucenie tej osoby z programu. Bardzo proste. Natomiast Mrożon, publikując Mafię tuż po serii Sabotażysty, która okazała się ogromnym sukcesem, naraził się na szerokie ocenianie i porównywanie jego serii do Reziego. I poskutkowało to gigantycznym odsetkiem łapek w dół, bo pojawiło się ich ponad dwadzieścia tysięcy oraz tysiącami negatywnych komentarzy od widzów. W sensie cała sekcja pod odcinkiem jest nawet nie, że w hejcie, a w po prostu obiektywnych opiniach, co tutaj nie gra i co można by było zrobić lepiej następnym razem. Najczęstszym zarzutem jest to, że Friz, który mógłby do tego programu ze swoją pozycją ściągnąć każdego, dobrał do składu dwunastu influencerów, osiem osób
Swoich, swoich dobrał.
od siebie, więc jego widzowie nie mogą
No, swoich, po prostu wziął swoich.
poznać nowych twarzy, tylko patrzą na te same osoby, które widzieli już kilkadziesiąt razy. I nie
Tak, oni non stop bierze swoich.
Wszystko w swoim sosie, żeby się przypadkiem nie podzielić liczbami, rozumiesz?
nie jest to po prostu takie atrakcyjne. Trochę szkoda, że większość uczestników to ekipowicze. Fajnie byłoby zobaczyć nowe twarze. Moim zdaniem Rezi rozwiązał to o wiele lepiej, zapraszając do sabotażysty większość uczestników spoza Thundera. Stypa totalna, szkoda czasu. Cytat: uczestnicy mogli pierwszy
No, wszyscy tam, wiesz, po jajkach się liżą i tak dalej, no bo wszyscy...
raz ze sobą porozmawiać.
Bo to jest tak, że on sobie zrobił swoje małe imperium i on próbuje teraz zmonetyzować to do maksimum po prostu. Każdą złotówkę wyciągnąć.
Meanwhile większość
Gdyby, bo gdyby wziął jakiś innych z obcych, no to co on by tam ugrał?
uczestników mieszka w jednej chacie, nagrywa w jednej hali i na jednym kanale.
No.
Taki duży youtuber, a na dwanaście osób potrafi ogarnąć tylko cztery osoby spoza jego ekipy. I tutaj ciężko się nie zgodzić z tym zarzutem, bo w sabotażyście teraz będzie, że brałem tam udział, to jestem subiektywny. No ale w sabotażyście dosłownie pojedyncze osoby znały się prywatnie i nie były to jakieś bliskie relacje na zasadzie mieszkania ze sobą. Każdy też robił znacznie inny content i był z innego zakamarku internetu, więc ciężko się dziwić widzom, że zestawienie tej mafii nie jest po prostu atrakcyjne. Kolejnym zarzutem ze strony widzów jest ogromny chaos w tym pierwszym odcinku i po prostu zbyt TikTokowy montaż, który może usatysfakcjonowałby dziecko z iPadem uzależnione od TikToka i shortów, ale trochę starszych widzów męczył dynamiką.
Chaos. mister Beastowy. Aż mam ochotę zobaczyć.
Ogromny chaos, wszystko strasznie pocięte, strasznie przesadzone reakcje.
Tak.
Żadnego wstępu ani przedstawienia, co tu w ogóle chodzi, tylko od razu zapierdzielamy do przodu, przez co odbiorca nie nadąża. Ciężko w ogóle się wczuć w klimat tego odcinka, szybkie wprowadzenie, brak przedstawienia uczestników. Nie sądzę, że każdy zna wszystkich, którzy biorą udział w mafii. Słabo w porównaniu do sabotażysty
No, jak to nie sądzę, czy... Okej, tu mam zgrzyt. Z jednej strony mają problem, że praktycznie wszyscy to są od niego, że osiem osób, tylko cztery nowe. Że wszyscy tam się znają, że każdy odcinek jest z nimi, że wszyscy ich znamy i w ogóle. A za chwilę mówią, że nie ma wprowadzenia, przedstawienia postaci, bo nie wiadomo, kto to <laughs> jest. Okej, dobra, niech będzie.
jest zbyt dynamicznie według mnie. Tu mamy pewnie kwestię gustu, ale rzeczywiście jak mówimy o dłuższej formie wideo, to fajnie, żeby widz tam jednak miał chwilę na odpoczęcie, a nie wiercić mu mózg przez czterdzieści minut dawkami dopaminy. Ale pojawiły się też głosy, z którymi ja na przykład się nie zgadzam, bo niektórzy po tym pierwszym
No nie wiem, dawki dopaminy. Siema.
odcinku z góry skreślają całą serię, a może następne odcinki będzie się fajnie oglądać, może trochę naszmącą w tym montażu i będzie to spokojniejsze, ale te porównania do serii Reziego, która jednak dawała widzowi odetchnąć i oferowała widzowi szerokie spektrum twórców, bardzo jest niszczące dla tegorocznej mafii. Zresztą więcej o mafii i dziwnej akcji marketingowej Friza gadałem na Plotkaście z dziewczynami z kanału Plotkary.
Plotkaście, on tam specjalnie się pojawia, żeby boostować liczby tym dwom. A te dwie to są, kurde, bez urazy, to są ameby, które wszędzie widzą seksizm i w ogóle patriarchat i że mężczyźni powinni nie patrzeć na wygląd biety, tylko powinni zwracać uwagę na to, że ona jest zaradna, ambitna i ma zasięgi i dobrze sobie finansowo <laughs> radzi. Że to powinno być atrakcyjne.
Zaserwowaliśmy tam też kilka ciekawych newsów, a dziewczyny regularnie dodają odcinki, więc sprawdzajcie ten kanał, linki macie w opisie. Mi w tej mafii Friza to jeszcze nie pasowało, że tyle reklam jest co chwilę.
Dzisiejszym sponsorem jest G B S, który wypuścił S, a o czym bliskiej rodziny i darowizn od obcych osób. No i w sumie to trochę im to zajęło, bo donaty w polskim internecie funkcjonują tak od ośmiu, dziewięciu lat. Jak to obcoty w interpretacji nie, ponieważ Urząd Skarbowy zainteresował się donatami i dyrektor Fiskusa stwierdził w swojej interpretacji, że donaty nie są darowizną.
Hmm. Co? No? Tutaj. Urząd skarbowy, donatami.
Oznacza to, że muszą być teraz normalnie rozliczane i podlegają pod podatek dochodowy. W interpretacji chodzi głównie o to, że dotacje od widzów są anonimowe, więc nie można stwierdzić, kto jest darczyńcą i jaki pułap kwoty wolnej od podatku dla darowizny można zastosować, bo pułapy się różnią od darowizn od bliskiej rodziny i darowizn od obcych osób.
No.
No i w sumie to trochę im to zajęło, bo donaty w polskim internecie funkcjonują tak od ośmiu, dziewięciu lat. Jak to oglądałem streamerzy, to jestem ciekaw, jak wy to rozliczacie, czy właśnie jako darowiznę, czy po prostu w normalny sposób. Bo ja pamiętam, że jak kiedyś coś mi wpadło z donate'ów, to normalnie to wszystko było rozliczane. Teraz musimy przegadać poważną sprawą na polskim i ogólnie całym YouTubie. I trochę kutasiłem ją w jednym z moich magicznych folderów przez ostatnie kilkanaście miesięcy, ale stwierdziłem, że teraz będzie idealny moment, żeby wam to wszystko pokazać.
Hmm.
Dotyczy to kserokopiarek na polskim
Tak, ty, patrz. Busting one thousand movie myths. What longest lightsaber?
i zagranicznym YouTubie, bo
fifty minutes, bla bla bla. No.
generalnie mamy ogromną plagę i uważam, że niektórym twórcom w Polsce to kopiowanie chodzi bardzo na sucho. Ale od początku, bo temat, który mnie do tego nakłonił, nazywa się Paruwa Gate. Już wszystko tłumaczę. Książulo wstawił do siebie storkę, gdzie pokazał, że
Jem tylko na stacjach benzynowych test hot dogów ze stacji. <laughs>
Julia Żugaj, mówiąc y, slangiem polskich youtuberów, zainspirowała się jego miniaturką.
Bardzo, no, no inspiracja, no czego ty nie, nie widzisz?
No, poddupcyła ją po prostu jeden do jeden, wycinając z miniaturki Książula hot dogi, wklejając trochę inne tło i po prostu dając swoją postać. Książulo wstawił też na storkę głosówkę od swojego grafika, który sfrustrowany tłumaczy, że sam wpadł na tę miniaturkę i starał się dopieszczać każdą z parów z osobna.
Bratku, ja te parówy zmniejszałem, zwiększałem, obracałem, żeby każda była inna, żeby tutaj dopieszczone to było, a oni za
Te parówy zmniejszałem, zwiększałem, no.
chamsku, nie, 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 tak się bawić nie będziemy.
Więc z takim dystansikiem i raczej żartobliwie podszedł do tego Książulo. Podobną taktykę przybrała też Julia Żugaj, pisząc na Twitterze: Sorka, czajnik mówił, że taka przejdzie. No, nie zostało to jakoś ciepło przyjęte przez ludzi w odpowiedziach. Pisali, że no w sumie to trochę bezczelne i obracanie tego w żart nie jest najlepszą strategią z pozycji
Jak nie? O Jezus Maria, dobra ta miniaturka, no.
Julki, ale parę minut później już w taki, no, spoko sposób do tego podeszła, czyli przeprosiła Książula na privie w swoim i imieniu ekipy produkcyjnej, a miniaturka została zmieniona, więc no, uratowała tą sytuację
Ambitny content. Ale czemu na pizzę? Miała parówy jeść.
na koniec, bo trochę naszpąciła tym tweetem. Nie wiemy, czy to z jej inicjatywy parówy zostały zawinięte, czy ekipa produkcyjna zrobiła jej pranka, narażając ją tylko na potknięcie wizerunkowe. W każdym razie
No ja tam potknięcie wizerunkowe, bo jakaś miniaturka z paru... Aj.
powiem wam, że ta sytuacja to pikuś. Ostatnio szerzej poruszałem tylko case Czajnika, który obiektywnie patrząc wkłada naprawdę ogrom pracy i pieniędzy w swoje materiały, ale według mnie rujnuje to tymi miniaturkami i niektórymi koncepcjami, które wbrew pozorom naprawdę nie są jakimś małym szczegółem i trzeba się też bardzo napracować, by dobrze opakować odcinek i kserowanie gotowca nie jest okej.
Ten to dopiero.
Trochę sobie powęszyłem, trochę pokopałem i uważam, że nie powinno się w tej kwestii pokazywać palcem tylko na Czajnika. Zacznijmy chyba od najdziwniejszego ziomka z mojej listy, czyli Tristus. Ogromny kanał z ponad milionem subskrybentów.
Chrystus.
Natknąłem się
What? Ale to Polak?
Yo, to co jest? Ja pi- w imię ojca i syna, co ja robię nie tak, że ja nawet nie mam stu tysięcy?
Na niego pierwszy raz, robiąc research pod ten temat i naprawdę y, ciężko opisać ten kanał. Najbardziej trafna aluzja, jaka pojawia mi się w głowie, to jest żyg. I to nie jest nawet złośliwość, bo to jest taki, no, miks wszystkiego. Czyli raz mamy kolorowe challenge, kolorowe jedzenie, cringe'owe skecze i obok tego straszne postacie, klauny, psychopaci, duchy, hugi pierdolony ługi porwał cipka w lesie. Ła! W każdym razie chłop jest jednym z tych, co bejtuje dzieci na straszne postacie. Zbiera to wzbudzające duży niepokój miniaturki, a w środku dostajemy po prostu grupę dorosłych ludzi o wątpliwych umiejętnościach aktorskich.
A teraz idzie tych zabawek?
To...
Czemu?
Podnosi lalkę! Chłopaki, co jest?
O Jezus Maria, to jeden z tych, co J, Jason, J. Staton, czy jak on, i- czy ten inny Siatadajtaj.
Czemu on?
Czemu on...
O kurwa.
Ja... Ej, on jest jakiś strasznie agresywny, nie? Co się stało? Co?
Strasznie agresywny.
Stary, jesteś w połowie fioletowy! Spójrz na swoją rękę! A!
To subkultura, to, to jest subkultura. To w Japonii też tak robią.
Co jest? Jezu, co to jest?
Dla najmłodszych jest to jakaś rozrywka, co jest trochę niepokojące.
A wiesz, co się rymuje z tenis?
Ja po prostu nie jestem targetem strasznych postaci i klaunów.
Zobacz tu! Patrzcie na to, co jest?
Ale wracając do naszego Inspiracja Gate. Tristus po godzinach straszenia dzieci zadupca też miniaturki. Ekstremalny chowany w kamuflażu. Tutaj mamy pełen zestaw, czyli miniaturka, tytuł i oczywiście niektóre
Siemam Hide and Seek.
części samego odcinka.
Dude, I need your help. What? Put that piece of pineapple on my head. This piece? Yes, it's my hair.
Tylko musicie mi pomóc, połóżcie tej arbuzy i resztę owoców.
Okej.
Duże versus małe więzienie. Akurat ta
Duże versus małe.
miniaturka, która pochodzi od Tangle Brosów, została skanibalizowana przez tonę innych inspirujących się youtuberów, ale o tym pogadamy później, bo skala jest gigantyczna. Tak samo tutaj
Si, no, no, nie, no to jest, wiesz, no innowacyjne wszystko. Jezus Maria, to ja, ja robię coś nie tak, bo ja moje miniaturki robię sam. Rozumiesz, gościu, jak wejdziesz na przykład na Rumble. Zobacz, gościu, robię sam miniaturki, zobacz, patrz. Zobacz, widzisz, o, na przykład ta miniaturka, sam robiłem, zobacz. To, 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 to podpierniczone, w stu procentach hashtag podpierniczone, to też hashtag podpierniczone, a to jest w stu procentach moje. To jest w stu procentach moje, czekaj, to jest w stu procentach moje, nie? To jest w stu procentach moje, widać, że to jest moje, no nie? Takie sto procent moje. Widać po, po tej, po tej postaci po prawej stronie, że to jest sto procent ja, no nie? To olać, to nieważne, ale to jest sto procent ja. To, to nieważne, to nieważne, to jest sto procent ja. To jest milion procent ja, dwa miliony procent ja, to, to nie wiem, co jakieś gówno. I tu jakieś badziewie. Tu nie wiem, to to jakiś, kto to zrobił w ogóle. Mm.
No. To, to nie, to, to na sto procent nie moje, to nie ja robiłem, to nie ja siedziałem i te postacie wycinałem, przerabiałem, żeby były takie animowane, to nie ja, to nie, to nie ja, ale ta jest sto procent moje, to będzie na przykład, o, to jest sto procent moje, zobacz. sto procent moje, to jest, zobacz, bo to jest moja postać, więc widać, że to jest moja miniaturka, no nie? Zobacz, tutaj jest moja postać, jestem ja, taki zdziwiony trochę, więc widać, że to jest moja miniaturka, no nie? Za, jak w, w ogóle jak włączysz, to widzisz, że to jest moja miniaturka, bo nawet jest na filmie. No nie? To jest sto procent moje. Hmm.
Nastąpiło gigantyczne zadanie nie swojej miniaturki. Tristusowi nawet nie chciało się tego otworzyć, zrobić swojego zdjęcia, swojej grafiki. Po prostu zabrał oryginał i wkleił w pokraczny sposób swoją i twarz kolegi. Zrobił na tym ponad swojej grafiki.
Powaga? Powaga.
Po prostu zabrał oryginał
<laughs>
i wkleił w pokraczny sposób swoją i twarz kolegi.
Jaki gość.
Zrobił na tym ponad dwa miliony wyświetleń, nie dając kredyta do oryginalnego materiału. Znaczy nie, żeby to by coś zmieniło, ale no byłoby cokolwiek. Chłopie, robisz dwa miliony wyświetleń, to jest naprawdę tyle siana, że stać cię na dobrego grafika. Przy następnym odcinku, tym razem z ultra bogatym i ultra biednym więźniem, zadupcył w sumie cały koncept i pomysł, ale przynajmniej tym razem nie wkleił swojej twarzy na oryginał. Cały dzień na kartonowej łodzi. Kiepski pomysł. Tutaj został skopiowany tytuł i e, nawet nawias zrobił taki sam, bo wiecie, jakby zrobił inny, to nie, ten film to już by się nie kliknął, już by nie poleciał, nie ma szans. Tutaj już mamy lekki progres z miniaturką, bo
Hmm, troszkę inna, no nie? No już troszkę innej użył w, w Photoshopie. Znaczy w Photoshopie. Może wygenerował w A I.
no trochę ją pozmieniał, nie ma co mieć wysokich wymagań co do tego ziomka. Ostatni w boksie wygrywa pięć tysięcy złotych.
A, tu kolory zmienił. To, to, to widać, że to nie to jest zupełnie co innego. Przecież to są inne kolory, no. Poza tym tu ma muszkę, tam jest krawat, nie wiem, o co ci chodzi. Tam jest pięciu chłopa, tu tylko trzech.
I tutaj jest to całkiem obvious, to jedna z najpopularniejszych serii kanału Beta Squad. I serio, wzięli miniaturę, pomysł na film i robili w tym boksie te same kurwa challenge.
You must last ten minutes.
Huh? Last time minutes what? This? Look, I'll still, I'll move with it. Ten minutes of this.
dziesięć minut Chilla era. Easy, ten challenge jest taki prosty.
Serio, jak można być tak leniwym? Cokolwiek byś tam swojego zrobił, nie wiem. Nawet chociaż inny dźwięk tego alarmu. Czy przykładów inspiracji Trystusa jest więcej?
No nie?
Jest ich w chuj. Tutaj bez ironii mógłbym lecieć przez następną godzinę. Nawet jego najpopularniejszy film na kanale, czyli sto warstw kartonu, to znowu jeden do jeden przeklejony oryginał z podmienioną postacią, na którym zrobił prawie trzy miliony wyświetleń.
Mm.
Pewnie pomyślicie, gorzej się już nie da, daj nam spokój. To od
Mm. Beast. T-Squad. O Jezus Maria.
spodu dna pukla nam jeszcze jego sklep. Nie, nie, nie wiem co powiedzieć. Tristus wygrał bingo naszego teleturnieju. Miniaturki, tytuły, scenki,
Mm. <laughs> Ej, ale nie, no to zupełnie inna miniaturka. Zobacz, tam koleś ma oko podbite, a tutaj nie.
koszulki i na dodatek bejtowanie dzieci na straszne postacie, klauny i hugi-wugi.
Hmm.
Gratulacje!
Yeah.
Teraz moi ulubieni, Święta Trójca, szablonowa, powtarzalna, trochę też banalna, czyli polskie Ryany Trachany, Karol Zdęba, Freli i Jawor. Tutaj naprawdę zawiodłem się na jednym z panów, ale do tego przejdziemy za chwilę, bo niesamowity jest dla mnie case Karola Zdęby, któremu no zdarzy się mocno zainspirować
Co to było? Wow.
czyjąś miniaturką i pomysłem, ale przynajmniej potrafi się w jakikolwiek sposób do tego sam przyznać. Mocną inspirację mamy też w ogólnym wyglądzie
Hmm. Hmm. Hmm.
kanału i stylu montażu, który jest Ryana Trachana.
I compiled a list of places with zero Google reviews.
Sporządziłem listę ośmiu takich miejsc, które nie mają ani jednej oceny na Google. I uwierz mi, niełatwo znaleźć takie miejsca.
Ale pierwszy raz spotykam się z przypadkiem, że ktoś aż tak na siłę podrabia czyjąś osobowość i humor. W sensie Ryan Trahan ma styl prowadzenia odcinków w taki introwertyczny, czasami niezręczny sposób. Jest to w jakimś stopniu urocze, może nawet zabawne.
I don't know about you, but every time I see the Starbucks logo, I stop and think to myself, who even is this lady?
No i Karol bardzo to próbuje odtworzyć.
Czy widząc loga niektórych firm myślisz sobie czasami:
Hmm, co to w ogóle jest? Jak mogli zaakceptować takie logo?
Ale jak ma się w głowie to, co on próbuje odwzorować, to wygląda to sztucznie i bardzo na siłę.
No.
Spoko robi te filmy, no sympatyczny chłopak, stara się, ale troszkę więcej swojej osobowości i będzie git.
No. Co było? A on ma jakąś?
Kolejny z trójcy polskich Ryanów Trachanów, Freli. Tutaj właśnie mam zagwozdkę, bo kiedyś się przecinałem na wspólnych nagrywkach u Yoshiego z Frelim i się zastanawiam tak, czy zmiana fryzury była częścią inspiracji od Ryana, bo tutaj podobnie jak u Zdęby, miniaturki i styl montażu ewidentnie jest. Znalazłem też trochę inspiracji, jak chodzi o miniaturki innych twórców. I ostatni z polskich Ryanów Trachanów, Jawor.
Jawor.
Naprawdę przykro mi się zrobiło, kiedy widz wysłał mi maila z przykładami kilkunastu miniatur od wielu zagranicznych twórców, czyli na przykład latałem najtańszymi lotami, najmniejszy telefon na świecie, najmniejsze więzienie, hotel z jedną gwiazdką, odwiedziny niebezpiecznej wyspy od
Ja pierdzielę, to jest w ogóle niesamowite. Przecież on użył tej samej ręki tu w ogóle. What the fuck.
mister Beasta, przeżyłem sto dni w
Ja pierdzielę.
realistycznym Minecraft od Ryana Trachana, łamanie praw od Erraka, pięćdziesiąt
Jezus Maria, to ja, ja już przynajmniej wiem, co ja robię nie tak. Ja nie podpierdzielam miniaturek. To raz. Dwa, nie podpierdzielam pomysłów na filmy. Może powinien to zacząć robić. Może to ja robię nie tak.
godzin na lotnisku. Reszta miniaturek jest takich, no na granicy, w sensie no po prostu pojechał w to samo miejsce i zrobił bardzo podobne zdjęcie na miniaturkę. Czasami też piszę w opisie granice, w sensie no po prostu
No nie wiem, czy pojechał. No nie wiem, czy pojechał. Może wziął z internetu i siebie wkleił. <laughs> No nie sądzę, żeby pojechał, szczerze mówiąc. Odbił lustrzanie. A nie, że pojechał.
No.
Pojechał w to samo miejsce i zrobił bardzo podobne zdjęcie na miniaturkę. Czasami też pisze w opisie o swoich inspiracjach, ale tego akurat nie ma zawsze.
Ja.
I też trochę mnie to rozbawiło, bo Jawor dodaje linka do innych filmów z Polski, które też y, zainspirowały się miniaturką.
To inny film?
Tutaj dał na przykład linka do Genzie, żeby pokazać, że miniony Friza to też poddupcają. Taki to jest lekki szpagat, że hej, inni też biorą od innych miniaturki, ale to nie wszystko, bo w opisie y, jest jeszcze jedna informacja. Jawor napisał, że zainspirował się też wstępem. Odwzorowałem sobie ten wstęp i porównałem ze wstępem Ryana Trahana.
This is the smallest phone in the world. It is. While this is the smallest iPhone in the world,
To jest najmniejszy iPhone na świecie, ale jest plastikowy i nie działa.
this is the world's smallest working cell phone with a SIM card and contacts and everything.
A to jest najmniejszy działający telefon na świecie. Ma wejście na kartę SIM, można z niego dzwonić czy też pisać es em esy.
No jest naprawdę mocna kaszana. Kolejna inspiracja ze wstępem była w studniach
Ja pierdzielę.
Minecraft.
This is real life, this is Minecraft, and this is Minecraft with real life graphics. Dude, this graphics pack is insane.
To jest prawdziwe życie. To natomiast jest Minecraft. A to jest Minecraft w realistycznej grafice.
I tutaj w opisie nie było już informacji o inspiracji. Testowanie restauracji z jedną gwiazdką też tutaj no mocno, ewidentnie inspirowany był wstęp.
Fuck.
One
Serio, może ja powinien się zacząć tak inspirować.
star reviews on Yelp are insane. Have you ever left a one-star review somewhere? I haven't.
Jednogwiazdkowe opinie bywają nieprawdopodobne. To na przykład jedna z opinii
Ja pierdzielę, to po prostu nawet słowo w słowo musi powtórzyć.
miejsca, które dzisiaj odwiedzimy.
Hotel z jedną gwiazdką, tutaj też gdzieś taki wstęp widziałem.
I have collected the craziest one-star hotel reviews across all of America, and today I'm gonna put them to the test.
Znalazłem najbardziej nietypowe jednogwiazdkowe opinie odnośnie hoteli w całej Polsce
Opinie hoteli. Nie, że hotel z jedną gwiazdką czy co. Nie, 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 opinie.
i dzisiaj je sobie zweryfikujemy.
My only rule for this challenge is I have to leave a five-star review at every hotel, but I can't lie.
Jedyna zasada jest taka, że w każdym miejscu muszę wystawić pięciogwiazdkową opinię i jednocześnie nie mogę przy tym skłamać.
Po prostu no, dużo tego jest i wydaje mi się, że jest to całkiem naturalne, że jak widzimy coś u dużego twórcy, który jest gigantem, osiągnął ogromny sukces, to możemy to wziąć i przekręcić jakoś na swój styl, zrobić to w swój sposób.
Ech.
I to jest wtedy taka zdrowa inspiracja. Ale to, co
No to może ja tak się będę inspirować.
teraz dzieje się nie tylko na polskim, ale też zagranicznym YouTubie, to jest wzajemne kradnięcie od siebie pomysłów i taka chamska kanibalizacja kontentu.
Siele.
Pamiętacie tą kapsułową miniaturkę, którą Jawor zainspirował się od Drudos? No to ten sam pomysł został skopiowany przez kilkunastu innych
No mówię, to oni nie wzięli. <laughs> Nikt tam nie pojechał, okej? Nikt tam nie pojechał. Po prostu ktoś wziął i siebie powklejał.
twórców. Te miniatury i tytuły, które Tristus przekleja na swój kanał jeden do jeden, są takie same jak na
Hmm, patrz. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę.
dziesięciu innych kanałach. Już nawet
To jest niesamowite po prostu. Jakie wyświetlenia.
ciul w te miniaturki i tytuły, ale powtarzanie scen jeden do jeden, słowo w słowo, jest naprawdę wysoki poziom. Zagraniczne kanały komentarzy nagrywają głównie o kopiarkach takich jak Brent Rivera i Ben Azelart, którzy naprawdę zapierdolą od innych na potęgę i nawet się z tym nie kryją. Hiszpanie na przykład też mają kserokopiarki Ryana Trahana i naprawdę takich patologicznych przykładów kserokopiarek na YouTubie jest setki, jak nawet nie tysiące. Na ten temat powstają nawet czterogodzinne materiały dotyczące plagiatu.
Tak, oglądałem to. Oglądaliśmy to.
I ten film pewnie też mógłby tyle trwać. Widocznie jest to jakaś fala na YouTubie i po prostu nic się z tym nie zrobi, ale dobrze,
Tam, nie, nie, tam była grubsza sprawa. Tam chodziło bardziej też o kradze, kradzież filmów. No już tak. Jezus Maria, tam to już w ogóle było grubo. Ten film cztery godziny czy pięć godziny, tam to już w ogóle było grubo, bo tam też chodziło o to, że ktoś podpieprzał jakieś filmy, czy to dokumentalne i robił tak, że tak powiem daily, gdzie tak naprawdę podpieprzał filmy od, od innych ludzi, bądź artykuły i kropka w kropkę czytał, czy też czytała raczej. No tam było, było ostro już w ogóle tak bardzo, na maksa.
żebyście jako widzowie po prostu mieli takie dane w głowie i możecie sobie posegregować, którzy twórcy bardzo się inspirują, którzy tak tylko trochę, a którzy rzeczywiście wkładają jednak trochę więcej pracy i oryginalności w swój content. Według mnie
No ja, ja nie, ja, ja serio, ja niepotrzebnie kurde się staram, serio. Ja niepotrzebnie robię swoje miniaturki. No zobacz, o tą miniaturkę ja sobie, jak na przykład tę miniaturkę robiłem. To robiłem tak, żeby to było taka bardziej animowane, żeby one nie były takie realistyczne, tylko takie animowane, to wyciąć. Jeszcze jakieś tło, żeby było wiadomo, o co chodzi, o jaki kraj na przykład. Żeby ta miniaturka mówiła coś bez napisów. Albo na przykład tutaj. Żeby było wiadomo, o co chodzi, prawda? Że my mamy z tyłu... <laughs> Jest tam pewna osoba. No nie? Tutaj. Miniaturka, to też zmieniałem miniaturkę, to też wycinałem sobie tutaj, to sobie wziąłem, zrobiłem, wstawiłem. Nie jest ona jakaś mega skomplikowana czy coś, no nie? Czy na przykład tu. Nie jest jakaś może mega skomplikowana, ale taka, żeby mów- mówiła, o co chodzi w filmie. Czy to, prawda? Anyway.
koncepcję, styl montażu,
Ja po prostu powinienem zacząć kopiować od innych, montować jak oni. Scenariusz cały podpierdzielać i może wtedy zacznę do przodu iść, nie?
miniaturka, nie wiem, osobowość, to rzeczy, które warto kreować na swój sposób jako twórca internetowy. Szczególnie jak generuje się naprawdę znaczące liczby i ma się ogromne zasoby pieniężne, żeby, nie wiem, po prostu kogoś od tej kreatywności zatrudnić. Dajcie znać, co wy sądzicie o tym w komentarzach, bo może według was to jest spoko i takie coś powinno być dozwolone i akceptowalne.
No. Content dla kidosów robić, no chyba muszę.